Panowie, porozmawiajmy szczerze o czymś, co po 50 dotyka niemal każdego mężczyzny. To temat, o którym rzadko mówi się głośno, ale o którym myśli się bardzo często. Sprawność, wytrzymałość i ta cicha pewność siebie, że ciało zareaguje dokładnie wtedy, kiedy powinno. Być może zauważyłeś, że wszystko zaczyna działać wolniej. Twardość nie jest już taka jak kiedyś. Pojawiają się drobne problemy z oddawaniem moczu albo przewlekły ból dolnej części pleców, który nie chce odpuścić. Wielu mężczyzn dochodzi do wniosku, że to po prostu cena starzenia się i trzeba się z tym pogodzić. Ale co jeśli powiem Ci, że ten spadek formy wcale nie jest wyrokiem zapisanym przez wiek? Co jeśli prawdziwą przyczyną nie jest liczba lat, lecz prosta, mechaniczna blokada w centrum Twojego ciała, zaniedbywana od dziesięcioleci? Istnieje bardzo konkretny punkt, potężne miejsce nacisku, które masowane zaledwie przez 60 sekund dziennie może odblokować ten system i przywrócić naturalną równowagę. Mówimy o technice, która poprawia przepływ krwi w całym obszarze miednicy, uwalnia napięte nerwy odpowiedzialne za czucie i reakcję, a także rozluźnia głębokie napięcia mięśniowe. Efekt? Większy komfort, lepsze czucie i stopniowy powrót tego, co wielu uznało za utracone. Wiem, że to brzmi zbyt prosto. Być może myślisz, że to kolejna dziwna moda bez podstaw. Dlatego chcę, żebyś wiedział jedno. Ten punkt był znany i szanowany w tradycyjnej medycynie od tysięcy lat jako centrum męskiej witalności. Dziś nowoczesna neurologia i fizjoterapia zaczynają wyjaśniać, dlaczego naprawdę działa. Nazywam się dr Anna Kowalska i za chwilę poprowadzę Cię krok po kroku przez ten proces. Pokażę, gdzie dokładnie znajduje się to miejsce i dlaczego właśnie ono ma tak ogromne znaczenie. Zanim przejdziemy do samej techniki, musisz zrozumieć jedną rzecz. To, co większość mężczyzn nazywa nagłym spadkiem formy, prawie nigdy nie jest nagłe. To proces, który narasta latami, cicho i niezauważalnie. To nie jest awaria z dnia na dzień. To korek w najważniejszym skrzyżowaniu Twojego ciała. W mojej praktyce spotykam mężczyzn, którzy mówią: pani doktor, jeszcze kilka lat temu wszystko było w porządku, a teraz jakby coś się zacięło. I dokładnie tak jest. Problemem nie jest brak chęci ani wieku. Problemem jest mechaniczna blokada, która tworzy się w jednym kluczowym miejscu miednicy. Gdy jakość erekcji, jej stabilność albo czucie zaczynają słabnąć, niemal zawsze mamy do czynienia z połączeniem trzech czynników. Wszystkie one spotykają się dokładnie w punkcie, który za chwilę nauczę Cię masować. Pierwszy czynnik to krążenie. Erekcja to w ogromnej mierze przepływ krwi. Tkanka, która odpowiada za twardość, działa jak gąbka. Musi zostać szybko i obficie wypełniona krwią. Problem w tym, że tę krew dostarczają tętnice biegnące przez miednicę. Lata siedzącego trybu życia, stresu i stanów zapalnych sprawiają, że te naczynia stają się sztywne i mniej elastyczne. Przepływ zwalnia, krew zalega, a reakcja ciała przestaje być natychmiastowa. Drugi czynnik to mięśnie dna miednicy. To one kontrolują pęcherz, jelita i funkcje seksualne. Paradoks współczesnego mężczyzny polega na tym, że te mięśnie są jednocześnie napięte i słabe. Przewlekłe zaciskanie, stres i zła postawa sprawiają, że są w ciągłym skurczu. Taki napięty mięsień dosłownie ściska naczynia krwionośne i nerwy, odcinając sygnał dokładnie wtedy, gdy jest najbardziej potrzebny. Trzeci czynnik to nerwy. Nerw sromowy odpowiada za czucie i uruchomienie reakcji. Gdy jest uciskany przez napięte mięśnie, sygnał staje się słaby i opóźniony. Najpierw znika wrażliwość, potem pewność siebie, a na końcu pojawia się frustracja i napięcie psychiczne. Podsumowując, twoja witalność nie zniknęła. Ona jest uwięziona za barierą sztywnych naczyń, napiętych mięśni i uciskanych nerwów. Punkt, o którym mówimy, działa jak zawór bezpieczeństwa dla wszystkich trzech systemów jednocześnie. Dlatego jedna minuta dziennie może mieć tak głęboki efekt. Pozwól, że na chwilę się przedstawię i wyjaśnię, dlaczego tak mocno podkreślam znaczenie tej prostej techniki. Nazywam się dr Anna Kowalska. Od lat pracuję z mężczyznami, którzy przychodzą do mnie nie tylko po recepty, ale przede wszystkim po odpowiedź na pytanie, dlaczego moje ciało nie działa już tak jak kiedyś. Przez długi czas medycyna koncentrowała się na gaszeniu objawów. Tabletka na chwilę, szybkie rozwiązanie na jedną noc, doraźna pomoc. Ale tysiące rozmów z pacjentami nauczyły mnie jednego: to podejście nie rozwiązuje prawdziwego problemu. Ono tylko go maskuje. Większość mężczyzn, którzy siedzą naprzeciwko mnie w gabinecie, mówi to samo. Nie czuje się już sobą. Są zmęczeni, sfrustrowani i mają wrażenie, że ich ciało stopniowo wymyka się spod kontroli. A ja zawsze odpowiadam im tak samo: nie jesteś zepsutą maszyną. Jesteś złożonym systemem, który przez lata nie był odpowiednio konserwowany. Spadek sprawności nie jest tajemnicą ani kaprysem biologii. To problem anatomiczny, który wymaga anatomicznego rozwiązania. Dlatego w mojej pracy sięgnęłam nie tylko po zachodnią urologię, ale także po wiedzę z zakresu fizjoterapii i tradycyjnych systemów medycznych. One od dawna rozumieją coś, co często umyka nowoczesnej medycynie. Ciało działa jako całość. Napięcie w zginaczach bioder wpływa na dolny odcinek kręgosłupa. Napięcie w dole pleców bezpośrednio oddziałuje na dno miednicy, a dno miednicy ma bezpośredni związek z Twoją sprawnością, czuciem i kontrolą. Ta technika masażu nie jest moim wynalazkiem. To starożytna wiedza, którą dziś potwierdza współczesna fizjologia. Zalecam ją moim pacjentom nie jako zamiennik leczenia, lecz jako fundament codziennej profilaktyki. To sposób, byś przestał być biernym pasażerem i stał się współpilotem własnego zdrowia. Jedna minuta dziennie, regularnie, bez presji i bez strachu może z czasem przywrócić to, co wydawało się utracone.
Teraz, gdy rozumiesz już, dlaczego ta metoda ma sens, czas przejść do konkretów. Zanim pokażę Ci dokładne miejsce i technikę, musimy omówić najczęstsze błędy, które sprawiają, że mężczyźni rezygnują zbyt wcześnie i nie widzą efektów. Zanim pokażę Ci dokładne miejsce i samą technikę, musimy zatrzymać się przy czymś bardzo ważnym. Widziałam zbyt wielu mężczyzn, którzy zaczęli z nadzieją, a po kilku dniach zrezygnowali. Nie dlatego, że metoda nie działała, ale dlatego, że popełniali te same błędy. Pierwszy błąd to zbyt duża siła zamiast precyzji. Wielu mężczyzn myśli, że im mocniej, tym lepiej. To naturalne, ale w tym przypadku całkowicie błędne. Ten obszar jest gęsto unerwiony i silnie ukrwiony. Zbyt mocny nacisk nie rozluźnia, lecz powoduje mikrourazy, stan zapalny i dodatkowy ucisk nerwów. Jeśli po masażu czujesz ból, pieczenie albo promieniujący dyskomfort, to znak, że przesadziłeś. Właściwy nacisk ma być wyraźny, ale kojący, odczuwalny, nigdy bolesny. Drugi błąd to masaż na sucho albo z niewłaściwym preparatem. Olej nie jest dodatkiem, lecz częścią terapii. Suchy masaż powoduje tarcie i podrażnienie skóry, zamiast dotrzeć do głębszych warstw. Z kolei ciężkie, syntetyczne preparaty mogą blokować pory i pogarszać efekt. Dobrze dobrany olej działa jak nośnik, przenosi działanie masażu głębiej, tam gdzie naprawdę trzeba. Trzeci błąd to brak regularności. Masaż przez 3 lub 4 dni, a potem rezygnacja, bo nic spektakularnego się nie wydarzyło. Pamiętaj, że próbujemy odwrócić lata napięcia, zastoju i złych nawyków. Tego nie da się naprawić jedną próbą. Pierwsze subtelne zmiany pojawiają się po tygodniu, a wyraźne efekty po kilku tygodniach. To proces, nie sztuczka. Czwarty błąd to niewygodna pozycja. Jeśli wykonujesz masaż w napięciu, skręcony, z obciążonym nadgarstkiem, twoje ciało automatycznie się broni. Mięśnie, które mają się rozluźnić, jeszcze bardziej się napinają. Technika musi być wykonywana w pozycji komfortowej, stabilnej i spokojnej. Inaczej będziesz z nią walczył, zamiast z niej korzystać. Piąty błąd to traktowanie masażu wyłącznie jako przygotowania na konkretny moment. Gdy robisz go tylko przed planowaną bliskością, pojawia się presja i stres. A stres natychmiast blokuje przepływ krwi. Ta praktyka ma być codzienną konserwacją, jak mycie zębów, a nie testem sprawności. Wtedy ciało reaguje naturalnie, bez napięcia i oczekiwań. Jeśli unikniesz tych błędów, jedna minuta dziennie naprawdę zacznie pracować na Twoją korzyść. Teraz jesteś gotowy na kolejny krok. Teraz przechodzimy do najważniejszego elementu. Jeśli ten punkt zostanie znaleziony dokładnie, cała technika zaczyna działać jak klucz pasujący do zamka. Jeśli nie, efekt będzie słabszy albo żaden. Ten obszar nazywa się krocze.
W tradycyjnej medycynie wschodniej znany jest jako punkt Hui-Yin, centrum, w którym zbiegają się najważniejsze kanały energii męskiej witalności. Z punktu widzenia anatomii to miejsce, gdzie spotykają się naczynia krwionośne, nerwy i kluczowe mięśnie dna miednicy. Jak go znaleźć w praktyce? Wyobraź sobie linię prostą między podstawą moszny a końcem kręgosłupa, czyli kością ogonową. Dokładnie w połowie tej linii znajduje się miękki, mięsisty obszar. To nie jest kość, to nie jest twarda struktura, to delikatna, sprężysta tkanka. Gdy delikatnie uciskasz palcem ten środek, zauważysz coś charakterystycznego. Jeden punkt będzie wyraźnie bardziej wrażliwy niż reszta. Nie chodzi o ostry ból, ale o uczucie tkliwości, jakby ciało mówiło: tu jest napięcie. To bardzo dobry znak. To oznacza, że trafiłeś dokładnie tam, gdzie przez lata gromadził się zastój krwi i napięcie mięśniowe. Ten punkt znajduje się bezpośrednio nad mięśniami opuszkowo-jamistymi i kulszowo-jamistymi. To one odpowiadają za sztywność, kontrolę i siłę reakcji. To również miejsce, gdzie tętnica sromowa wewnętrzna wchodzi głęboko do miednicy, aby zasilać tkanki odpowiedzialne za sprawność. Jednym ruchem oddziałujesz więc na krążenie, mięśnie i nerwy jednocześnie. Jeśli do tej pory wszystko jest dla Ciebie jasne, w następnej części pokażę Ci dokładnie, jak wygląda pełna technika 60-sekundowego masażu krok po kroku. Bez domysłów, bez chaosu, bardzo konkretnie. Teraz przechodzimy do sedna. To jest pełny protokół jednej minuty, który polecam moim pacjentom. Nie trzeba nic modyfikować ani improwizować. Wystarczy wykonać go dokładnie tak, jak opiszę. Najpierw przygotuj pozycję. Najlepsza i najbezpieczniejsza to leżenie na plecach z kolanami ugiętymi i stopami opartymi o podłoże. W tej pozycji biodra i dno miednicy naturalnie się rozluźniają. Alternatywą jest siedzenie na przedniej krawędzi stabilnego krzesła ze stopami płasko na ziemi i kolanami lekko rozsuniętymi. Wybierz to, w czym czujesz się swobodnie. Pierwsze 5 sekund to przygotowanie. Nałóż niewielką ilość ciepłego oleju na palce i na cały obszar krocza. Nie spiesz się. Samo ciepło i dotyk zaczynają wysyłać do układu nerwowego sygnał bezpieczeństwa. Kolejne 5 sekund to sprawdzenie nacisku. Połóż palec środkowy lub dwa palce na znalezionym punkcie. Zastosuj nacisk, który można porównać do dojrzałego pomidora. Na tyle mocny, by tkanka lekko się ugięła, ale na tyle delikatny, by nie pojawił się ból. Weź powolny, głęboki oddech. Następne 30 sekund to ruch okrężny. Utrzymując ten sam nacisk, wykonuj bardzo wolne, małe kółka. Przez 15 sekund zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a następnie przez 15 sekund w przeciwną stronę. Wyobraź sobie, że ten ruch wypłukuje zastój i zaprasza świeżą, bogatą w tlen krew do środka. Nie przyspieszaj, to nie jest ćwiczenie siłowe. Potem przechodzimy do 20 sekund nacisku i zwolnienia. Dociśnij punkt na spokojne liczenie do 5, po czym całkowicie zwolnij nacisk na kolejne 5 sekund. Powtórz ten cykl 2 lub 3 razy. Ten etap jest kluczowy dla uwolnienia uciśniętych nerwów i głębokich punktów napięcia w mięśniach dna miednicy. Ostatnie 5 sekund to zakończenie. Zdejmij palce i wykonaj jeden bardzo wolny, głęboki oddech, wciągając powietrze do brzucha i spokojnie je wypuszczając. W ten sposób utrwalasz stan rozluźnienia i regeneracji. To wszystko. 1 minuta. Bez bólu, bez pośpiechu, bez presji. W następnej części wyjaśnię, jakiego oleju używać i dlaczego to ma ogromne znaczenie dla efektów. W tym miejscu wielu mężczyzn popełnia błąd, myśląc, że olej to tylko środek poślizgowy. To nieprawda. Olej jest aktywną częścią terapii. To on decyduje o tym, czy masaż pozostanie powierzchowny, czy dotrze głęboko tam, gdzie znajduje się prawdziwy problem. Pierwsza i najprostsza opcja to olej rycynowy. Z punktu widzenia biologii jest wyjątkowy, zawiera bardzo dużą ilość kwasu rycynolowego, który ma silne działanie przeciwzapalne i potrafi przenikać do głębokich warstw tkanek. W praktyce oznacza to lepszy lokalny przepływ krwi i zmniejszenie sztywności naczyń. Dla wielu moich pacjentów to najlepszy wybór na start. Ważne jest tylko, aby był to olej dobrej jakości, tłoczony na zimno. Druga opcja to olej z czarnuszki. Ten wybór polecam mężczyznom, którzy chcą pójść krok dalej. Olej z czarnuszki od wieków był stosowany w medycynie Bliskiego Wschodu jako wsparcie męskiej witalności. Zawiera związki, które wspierają krążenie i pomagają obniżać przewlekły stan zapalny. Wielu mężczyzn opisuje po nim uczucie przyjemnego ciepła i głębszego rozluźnienia w całym obszarze miednicy. Trzecia opcja to mieszanka. Możesz połączyć olej rycynowy z olejem kokosowym w równych proporcjach. Olej kokosowy poprawia poślizg i ma naturalne właściwości ochronne dla skóry. Do takiej bazy można dodać kilka kropli olejku eterycznego, np. rozmarynowego lub miętowego. Rozmaryn pobudza krążenie, a mięta daje uczucie świeżości i sygnał dla naczyń krwionośnych, by się rozszerzyły. Zawsze pamiętaj, że olejki eteryczne muszą być mocno rozcieńczone. Nigdy nie stosuj ich bezpośrednio na skórę w tym miejscu. Odpowiedni olej sprawia, że masaż przestaje być mechanicznym ruchem, a staje się głębokim zabiegiem terapeutycznym. To różnica między im chwilowym uczuciem ulgi, a realnym wpływem na krążenie, nerwy i mięśnie. W kolejnej części pokażę Ci, jak wzmocnić Efekty tej jednej minuty prostymi nawykami, które dodatkowo odblokowują miednicę i przyspieszają rezultaty. Chcę, żebyś spojrzał na tę jedną minutę dziennie, nie jak na trik ani ratunek na ostatnią chwilę, ale jak na akt szacunku wobec samego siebie. Spadek sprawności to nie tylko kwestia ciała, to cichy ciężar emocjonalny, unikanie bliskości, obawa przed porażką, utrata tej spokojnej pewności, że wszystko działa tak, jak powinno. Kiedy każdego dnia świadomie rozluźniasz to centralne miejsce w miednicy, robisz coś więcej niż masaż. Usuwasz mechaniczną blokadę, która przez lata ograniczała przepływ krwi, uciskała nerwy i trzymała mięśnie w ciągłym napięciu. A gdy ten korek zaczyna znikać, efekty pojawiają się nie tylko w jednej sferze życia. Lepsza kontrola pęcherza, mniejsza sztywność w biodrach i dolnych plecach, spokojniejszy sen, większa swoboda ruchu. To wszystko są sygnały, że ciało znów zaczyna z tobą współpracować. Masz wybór. Możesz zaakceptować narrację, że po pewnym wieku pogorszenie jest nieuniknione i że jedyną odpowiedzią są drogie, chwilowe rozwiązania. Albo możesz wybrać drogę świadomego działania. 1 minuta dziennie, prosta technika, odrobina cierpliwości i konsekwencji. To niewielka inwestycja w porównaniu z tym, co możesz odzyskać. Jako doktor Anna Kowalska widziałam wielu mężczyzn, którzy myśleli, że ich najlepsze lata są już za nimi. A potem odkrywali, że ciało wcale się nie poddało. Ono tylko czekało, aż ktoś wreszcie usunie blokadę. Twoja witalność nie zniknęła, ona wciąż tam jest. Wystarczy dać jej właściwy sygnał dzień po dniu.